Ciao mordeczki, paróweczki!
Ciao, mordeczki, paróweczki
Z tej strony American Chicks i witam Was w kolejnym dniu
z plaży.
w Los Angeles.
I w kolejnym odcinku, i ogólnie w kolejnym wszystkim.
Hejka kochani, ponieważ licznie pytacie o to, jak wygląda teraz moje i Chicksa mieszkanko, to zapraszam Was dzisiaj na szybki tour. Chodźcie! Więc tak, wchodzimy i od razu jesteśmy w jadalni. To jest centrum, czyli stół. Kolejne miejsce do siedzenia jest tutaj, to jest taki wygodny fotel. No a tutaj wiadomo jest kierowca oraz miejsce dla jednego z pasażerów. Przechodzimy dalej, mamy kuchnię. Kuchenka, mikrofalówka, umywalka, nic ciekawego. Kilka szafek. Tutaj jest jedno z łóżek, szafki u góry. Można sobie zamknąć. Wtedy się robi tak bardziej przytulnie. I zaraz za tym mamy łazienkę. Jest umywalka, jest prysznic, jest kibelek, szafeczka za lustrem, bardzo wygodnie. Tu mamy lustro i szafę, a tu lodówkę z zamrażalnikiem, pełne pyszności oraz jeszcze jedna. Normalnie wyciągamy tutaj sobie drabinkę, przymocowujemy i łatwo jest wyjść, ale no, na drogę, w której jest niebezpieczna.
Patrzcie, co tam jest.
Mamy telewizor.
Telewizor, ale trzeba mieć Wi-Fi, żeby z niego korzystać.
Telewizor można wyciągnąć, wtedy się przy stole ogląda. Tyle!
Dalej, misiu. Naprzód, Franklin. Jest zimno, a dziecko się kąpie. Kochani, jest bardzo zimno. Ona się kąpie, a jest bardzo zimno. Kochani, Zendaya promuje mądrzejszą wodę.
Mamy dla Was dzisiaj coś niesamowitego. Słuchajcie, wielkie, ogromne opakowanie jest no naprawdę duże.
Próbki. Jest jak moje tułowie. Otwieramy.
Otwieramy.
Próbka numer 1.
Dobra. Lekko serowe.
Ja daję
Ja daję 7 na 10.
6,5. Kochani, dzisiaj cały dzień w Uniwersalu! Cały czas idziemy i jeszcze nigdzie nie doszliśmy.
No właśnie, idziemy już dłuższą chwilę, naprawdę. Idziemy na
Jurassic World.
Adventure.
Zofia!
Oh my god, gdzieś nas wiozą znowu.
Zofia się boi.
Bardzo. Idziemy na jakiś high speed roller coaster pomocy, kochani.
Mówię. Taki high speed, że po prostu.
Zmusili mnie. O, patrz, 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 jadą tam, jadą.
Ooo.
O, pojechali.
Stópkara na dzisiaj. Zofia, jak opinia po pierwszym?
Super. To było już drugie.
To po drugim, ale to było sztosowe.
Ale ja chcę do toalety tylko.
To było sztosowe.
Kochani, next.
Transformersi.
Transformersi.
Zofia, ocena.
Misiaczki, to było niesamowite. W sensie, to było wow. Jedziesz kolejką i nie wiesz, czy ona jedzie, czy stoi, rusza się, wszystko widzisz, czujesz na twarzy.
10 na 10.
10 na 10. Mario Kart! Pim!
Kochani, jest po obiadku i idziemy na minionki 4.
4.
Perfect. Byliśmy na jakimś azjatyckim jedzonku.
Kochani, Pokeballsy.
Były bardzo dobre. One, idziemy do One. I teraz.
To są minionki.
Kochani, będziemy minionkami.
Kochani, będziemy minionkami. Będziemy minionkami.
Będziemy minionkami.
Kochani, patrzcie na to!
Zofia, gdzie jesteśmy?
9 czwarte.
Harry Portier. Kochani, idziemy na Harry'ego Portiera.
Chory portier. Just before us. Ja.
Zofio!
Kochani, boję się. Boję się bardzo, bardzo.
Zofia, jak po?
Było super, do czasu, kiedy nie były wszędzie pająki, po prostu z każdej strony pająki i tylko pająki. Hi, pani.
Hi, fani, byłam na rollercoasterze, który był tak dziadowy, krótki i nie rollercoasterowy, że...
Ja nie byłam. Ja wiedziałam, że on będzie słaby, więc poszłam po wodę. Pani American Chicks we własnej osobie na scenie w Hollywood. Kochani, to jest Mops tam.
Zofia, co teraz?
No nie wiem. Idziemy.
Simpsonowie! Nie wiem co dokładnie, ale coś z Simpsonami.
Tak, właśnie nie bardzo wiemy, co się będzie działo i nie wiemy, o co chodzi.
Nie wiemy, gdzie jesteśmy i wciągnęli nas do świata Simpsonów.
I stoimy w tej kolejce strasznie długo już i nic się nie dzieje.
Nie wiemy, dosłownie jesteśmy już z pół godziny i nie wiadomo, o co chodzi.
Uprowadzają nas. Kochani,
Wyszłyśmy już z Simpson World i okej, to było naprawdę fajne, ale nie, jakbym wiedziała drugi raz, że czekam tyle, to bym nie czekała.
nie warte czekania tyle czasu.
Ale teraz przed nami Kung Fu Panda.
Kochani, ocena Kung Fu Pandy, fajne kino 4D.
Spoko. Tak, o, tak.
Tak, to jest po prostu fajne kino 4D. Wiecie, zaczęliśmy od takich najlepszych rzeczy, więc teraz każda rzecz jest już raczej trochę gorsza, ale to była ostatnia atrakcja na dzisiaj.
Tak. Tak, jakby, ale wciąż tak, w tym miejscu i poza tym chciałabym powiedzieć, że wszystkie atrakcje były naprawdę wow.
Ale to nie znaczy, że w tym miejscu. Tak.
Te pierwsze były najbardziej, bo to były te ekstra.
No, tak, no.
Ale naprawdę wszystkie są na wysokim poziomie i to są naprawdę fajne chwile tutaj.
Tak, polecamy całym serduszkiem. Ale trochę drogo. Kochani,
Here it is. Hollywood!